Uświadomienie sobie tego lęku już jest jakimś krokiem właśnie do rozwoju w kierunku tego, czego chcemy. I właśnie nasza nieświadomość, która odzwierciedlana jest w naszych snach, może nas poprowadzić do tego lęku. I kiedy zmierzymy się z tym lękiem, przejdziemy ten lęk, bądź co najmniej sobie go uświadomimy, już jesteśmy krok bliżej tego, co chcemy. Każdy z nas ma właśnie takie lęki, z którymi poprzez sny możemy się konfrontować. Zobaczmy, czym właściwie jest terapia. Kiedy idziemy na terapię, idziemy konfrontować się albo z tym, czego o sobie nie wiemy, albo tak naprawdę wiemy, z czym idziemy się konfrontować i konfrontujemy się zawsze z jakimś lękiem. I do tego właśnie możemy użyć sny. Nasze sny, jeżeli my się nimi nauczymy posługiwać, nauczymy się nimi nawigować, one dadzą nam odpowiedź na to, co chcemy. Więc co można zrobić, jeżeli chodzi o pracę ze snami? Można przed snem zadać pytanie naszej nieświadomości. Dlaczego nie mam partnera? Dlaczego nie mam pieniędzy? Dlaczego boję się ciemności? Dlaczego boję się na przykład podróży zagranicznych? Cokolwiek jest tą twoją blokadą, cokolwiek blokuje cię w życiu, możesz to pytanie zadać nieświadomości.